Krzysztof Budka, Forum Polskiej Gospodarki. Dzień dobry, witamy z Forum Wizja Rozwoju w Gdyni. Moim gościem jest pan Paweł Korczak, kierownik projektu w grupie Lotos. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wodór to paliwo przyszłości. Grupa Lotos ma być głównym rozgrywającym w Polsce, jeśli chodzi o technologie wodorowe. Proszę powiedzieć, dlaczego warto stawiać na wodór i jaką rolę ten wodór ma pełnić w polskiej gospodarce?
Grupa Lotos już jest numer jeden, jeśli chodzi o produkcję wodoru, oczywiście tego wodoru szarego, tak? Natomiast my przymierzamy się, czy rozpoczynamy projekty wytwarzania wodoru zielonego, tak? I takiego wodoru, którego będziemy mogli przeznaczyć bezpośrednio do transportu, tak? Dlaczego wodór będzie paliwem w przyszłości? Dlatego, że po pierwsze można go wytworzyć w sposób taki zielony, tak jak my to mówimy, czyli w wyniku procesów elektrolizy. Można go wytworzyć praktycznie w każdym kraju, w którym jest energia na przykład słoneczna i woda, tak? Można go transportować, można go wykorzystać jako paliwo i również jako nośnik energii.
Mówił Pan przed chwilą na panelu, że inwestowanie w wodór wymaga odwagi inwestycyjnej.
Tak, wymaga odwagi inwestycyjnej, dlatego że to są pierwsze projekty, to są nowe projekty, które są zawsze obarczone jakimś ryzykiem. To są projekty, które wymagają budowania świadomości rynkowej, uczenia się nowych rzeczy, tak? Dlatego to wymaga odwagi, tak? To wymaga odwagi takiej badawczej również, tak? W ramach tych projektów, bo z reguły to są projekty w części badawcze, w części inwestycyjne, które mają doprowadzić do działającej instalacji, tak?
Ale tej odwagi absolutnie nie może nam zabraknąć, prawda?
Nie, oczywiście nie może nam zabraknąć tej odwagi. Musimy myśleć o tym, żeby w ramach takich projektów wytwarzać polskie IP, czyli polskie prawa, tak, własnościowe do rozwiązań, które można będzie odsprzedawać, udostępniać partnerom na zasadzie na przykład franczyzy, partnerom, którzy mogą wytwarzać taki wodór, tak. Naszym jak gdyby celem jest poza jak gdyby samodzielnym wytwarzaniem tego wodoru i dostarczaniem go do naszych klientów, tak, budowanie takich rozwiązań, które mogłyby stanowić również o własności intelektualnej grupy Lotos, tak.
W jaki sposób rozwiązania cyfrowe mogą wspomóc i transformację energetyczną, i właśnie tę gospodarkę wodorową?
Wydaje mi się, że przede wszystkim w związku z tym, że to są nowe inwestycje, to trzeba popatrzeć, w jaki sposób takie inwestycje są realizowane na świecie. Na świecie takie inwestycje są realizowane w oparciu o takie technologie jak na przykład bliźniak cyfrowy, tak? Realizowane są w oparciu o rozwiązania cloudowe, które pozwalają na szybkie tworzenie rozwiązań informatycznych. Tworzone Tworzone są w oparciu o na przykład blockchain, którego celem jest wprowadzenie mechanizmów bezpieczeństwa transakcji lub zabezpieczenie informacji źródeł pochodzenia tego wodoru, tak? No więc wydaje mi się, że po prostu cały zestaw technologii należy pozbierać te, które są najnowocześniejsze i w ramach projektu dopasować je w ramach budowy platformy takiej, która by zapewniała jak gdyby dostępność tego wodoru, tak?
Nie będzie transformacji energetycznej bez transformacji cyfrowej, to jest oczywista. Jak pan ocenia poziom digitalizacji dzisiaj w Polsce, szczególnie w polskim przemyśle?
Powiem tak, no patrząc na 20 lat doświadczeń moich w realizacji różnych projektów digitalizacji, ten poziom jest bardzo różny, tak? Jest w dużych przedsiębiorstwach, na przykład branży energetycznej, ten poziom nie jest niski, nie? Natomiast problemem jest to, że te przedsiębiorstwa, te zakłady przemysłowe budowane były wiele lat temu, tak? I one w swoim DNA nie mają takiego cyfrowego podejścia. Nowe zakłady, nowe moce wytwórcze, nowe instalacje, na przykład wodoru, biometanu czy inne, muszą być budowane w oparciu o DNA cyfrowe już od samego początku.
Czyli rewolucja cyfrowa, rewolucja energetyczna, ale też mi się wydaje, że rewolucja mentalna przede wszystkim.
Tak, oczywiście, mentalna rewolucja, takie spojrzenie na to, że to, co było, już było, tak? Natomiast trzeba spojrzeć na to, że te wszystkie technologie, które kiedyś były traktowane jako science fiction, już dziś powinny być wykorzystane w budowie nowych zakładów wytwórczych czy nowych jak gdyby branżach, bo my tutaj mówimy o przede wszystkim energetyce rozproszonej. Ta energetyka rozproszona będzie wymagała stosownych jak gdyby działań, narzędzi, które pozwalają na implementację takich rozwiązań.
Wspominał Pan o inwestycjach grupy Lotos. Jednym z projektów, nad którym Państwo pracujecie, to jest platforma IT Biogaz.
IT Biogaz, tak.
Tak, proszę powiedzieć coś o tym projekcie.
Platforma IT Biogaz to jest rozwiązanie, które jest dedykowane zarówno dla biogazu, biometanu, tak, bo taki rynek w Polsce jest budowany, jak również dla innych paliw, takich jak na przykład wodór i inne paliwa alternatywne, tak. Celem tej platformy jest zabezpieczenie dla grupy Lotos narzędzia platformy handlowej do współpracy z partnerami, którzy mogą być partnerami wytwórczymi, żebyśmy mogli to paliwo gazowe, szeroko rozumiane, zamawiać, kontraktować, ale to jest jedna strona, a druga strona polega na tym, że chcemy traktować te zakłady wytwórcze naszych partnerów jako duże urządzenia IoT, czyli monitorować proces wytwórczy, jakość wytwarzanego gazu, biometanu, wodoru. Tak, chcemy monitorować również stan funkcjonowania tych urządzeń, rozliczenia umowne, to akurat w tym przypadku zastosujemy również blockchaina do tych zagadnień. Tak. Także to jest według naszych analiz, no to wydaje się, że nie ma takiej platformy drugiej, która by na rynku funkcjonowała. Ona jest na pewno innowacyjna na skalę co najmniej europejską i pozwala nam na budowanie wartości po prostu dla grupy Lotos. Tak.
Polska ma szansę stać się największym hubem wodorowym w tej części Europy?
Powiem tak, no jeżeli wykorzysta czas, w którym jesteśmy, wykorzysta potencjał ludzi, którzy tutaj są, na pewno tak. Natomiast no, pamiętajmy, że inne kraje nie śpią, tak? I też będą chciały w tym kierunku bardzo dynamicznie działać. Czy będziemy numer jeden hubem? Tego nie wiemy, nie? Natomiast na pewno powinniśmy być takim hubem i powinniśmy wszystko robić, żeby to się udało.
Bardzo dziękuję. Moim gościem był pan Paweł Korczak, kierownik projektu Grupy Lotos. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję.